Ja myślę, że ona jest córką tej Daisy Fitzroy. Daisy Fitzroy była w ciąży i kiedy zabił Daisy Fitzroy, to... Tak, Daisy Fitzroy była w ciąży i to jest dziecko Daisy Fitzroy. Elka. Jestem prawie pewien tego. Comstock Vengeance. Prorok niosący miecz zesłał swój gniew na Daisy Fitzroy i Vox Populi. Ściga ich niestrudzenie po dziś dzień. Niechże się w piekle smażą. Na pewno tak nie było, ale wiecie. Postęp w osiągnięciu monety w poduszce. O tak, coraz więcej monet w mojej poduszce. Nie, tam wszystko kłamstwa, kłamstwa. Jak rządu rosyjskiego, cholery jedne.
I can get through these bars, but you're too broad.
Otwórz to. Ja jestem za szeroki, no jasne. Patrz na te bary.
Let me scout ahead, see if there's some way to move forward.
Patrzcie na tą klatę. Gdybym miał krawat, to bym go poprawił. O.
Is that?
It's a tear, something I can bring into this world.
O, zajebioza.
It's a freight hook. Well, that's convenient.
As I said, it's a form of wish fulfillment.
Wow. O, to ja bym sobie życzył.
Open it!
There.
Może otwierać wyrwy.
I feel there's more where that came from. Whenever I'd get anxious, tears have a way of appearing. Booker, do you see those tears? We can use them against Slate's men. That tear will get us access to higher ground. And that one will give us a turret.
And some cover.
Fajne. Ha. Rozpierdol.
Try that one! Turret, now!
Dawaj, dawaj. Łota! Chcecie więcej szmaty? Chcecie więcej mojego granatnika? Dam wam ja mój granatnik. O tak, bierzcie! Ło, lo, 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 a, nawalają! Czy ja tak mogę zmieniać to wszystko, słuchajcie. Ale to jest zajebiste. No dobra, tylko ja nie mam swojego karabinu snajperskiego. Niestety.
Zajebiste. Laska naprawdę potrafi. A teraz Shotgun Rain, baby! Shotgun fucking rain! Wow, chyba ginę. Coś mi się wydaje, że prawie zginąłem.
Take this, hurry!
Dzięki, laska. O, nagle się tutaj znalazłaś. Zajebiście, słuchaj. Pomagasz mi bardzo. Jesteś moją kochaną córusią. Wal się, szmato. Shotgun! Dobra, i wieżyczka jest po naszej stronie. O tak, ale mamy zmysł taktyczny do nakurwiania. Nakurwiando!
Sorry, that's all I've got.
O, w mordę. Ale mu rozjebało. Szachę.
That's enough, Slate.
Siłą przekonywania.
We just need the wigor to get out of Columbia. We're taking it one way or another. Slate!
Slate, you slut. A ciekawe, jak na niego w szkole mówili, słuchajcie. Come here, slut. Okej, co my tutaj mamy ciekawego? Zwiedzimy sobie to. Rozkurwili nam wieżyczkę. To też zresztą. Granatnik nie okazał się tak skuteczny. Shotgun również. Ten gościu wytrzymał naprawdę bardzo dużo shotów w twarz. I oczywiście, że skorzystamy z tańszego automatu sprzedającego. Zwiększenie magazynka. Dobra, kupujemy, skoro jest tańszy. Alright. Alright then. Skoro jest tańszy, to trzeba korzystać z okazji. Sole i zdrowie. That's what I like. Ciekawe, czy przeszkadzają wam te angielskie wstawki, którymi się tutaj popisuję?
Keep your eye open for that shock jockey wigor.
Jockey. Dawaj kasę. O, chińska miotła. Chińska miotła. Chińska miotło, dlaczego nie mogę cię ulepszyć? Tęsknię za tobą.
More money.
O, o, o.
Cash.
Dzięki.
Much obliged.
Kurczę, w ogóle strasznie mało użyłam tych wigorów, ale jakoś nie czuję takiej potrzeby. Baranek jest przeszłością miasta. Nasienie proroka pilnuje nas z wyspy pomnika. Piękne nasienie. Ja muszę powiedzieć, że prorokowi się dziecko udało. Piękniutka ta eleczka, naprawdę. Ciekawe, za ile pójdzie na targu niewolników. Tak. 11 na 37. Osiągnięcie. Wiem, że pominąłem 3 kinetoskopy. Otóż cudowne dziecko przepowiednia się wypełniła. Comstock ze swoją Kamstokówną. Wcale nie była taka ładna. Prorok próbuje coś powiedzieć językiem migowym, ale mu się to nie udaje. Finn. Piękne, piękne to są filmy, no. O.
To the sky Comstock bent his knee and saw with holy prophecy. And too rare is the man who takes a stand with you for God and sweetest fatherland.
Fuck.
Here is the place where we revere the heroes of our city.
O, fuck. O, fuck.
Dead men, Booker. That's what Comstock will turn us into.
O, fuck.
Wires and gears to replace heads and hearts.
O kurna, zamienił was Comstock w to? Łożcie w mordę. Slat jest ołowianym żołnierzykiem. Oż ty, tego się właśnie obawiałem najbardziej. Ale mu przyjebał. A, okej, dobra, w plery.
You see, Booker? Maybe you're the man I remember. Maybe not. It doesn't matter. Comstock took our stories and scrubbed away our soul. Now, he's coming for me.
Zajebiste.
And when I'm gone, all that will be left is the lie.
Czyli
Just give us what we came for!
Slat jest ołowianym żołnierzykiem? Kurde. Nie spodziewałem się tego, słuchajcie. Seryjnie, seryjnie. O, korbacz! A! Ożcie w mordę! O! O ta, o Jezu, podoba mi się to, podoba mi się to. Teraz będziemy mogli łechtać naszych przeciwników, strzelając im gdzie popadnie, ale najlepiej w dupę. Tam najbardziej boli. Zresztą oni tam pisali, że od tyłu, prawda?
I kolejny film, kolejny kandydat do Oscara, Lady Comstock i jej szczątki, Śpiąca Królewna, Siedmiu Krasnoludków w wersji kolumbijskiej. Koniec. Kolumbijska wersja.
There was a locked door in the gift shop. I think I can open it.
Dobra,
Think you can pick this?
No problem.
otwieraj.
Done.
Poradziliśmy sobie szybko z tym ołowianym. O nie, no znowu 5 wytrychów. Mam 5 wytrychów, ale
Can you open this?
Let me have a look.
zajebioza. O tak, o tak. Ciekawe, co się w tych sejfach znajduje.
There you go.
Esencja. Kasiora. Całkiem niezły szmalec. I odblokowano osiągnięcie monety w poduszce. That's right, that's right.
The whole place is ransacked. There ain't no shock jockey here.
Ale solid.
Slate must have taken them. Look.
Dobra. To jednak... O, może ten koń będzie podrzucał ołowiane żołnierzyki. No dobra. Ale co my tutaj? Trucizna. Przeszukaj ciało. Srebrny orzeł. I co? Znajdź Slate'a za pomnikiem pierwszej damy? Nie, dobra, nie kapuję. Nie ma mapy? Pomnik pierwszej damy. Nie no, musimy stąd wykurwiać. No gdzie ty chcesz, żebyśmy szli, no? Co mam z tym zrobić? Może rozpierdol jakiś dobry tutaj wpuścić? No nie wiem. No dobra, jeżeli to nie pomaga, tak naprawdę nie mam pojęcia, co pomoże. Czyżby to była taka zagadka jak na przykład w innych Bioshockach, gdzie trzeba było użyć danego wigoru? No dobra, ale to już na pewno nie pomoże, no. Rambo! Tylko zmarnowaliśmy ammo, no. No come the fuck on, no co jest? A.
Is that?
Slate. He's here.
Slut. O. Trzeba to obejść w takim razie. Ciekawe, jak mam go obezwładnić. Po prostu go będę musiał dobić.
What is that?
We deserve a soldier's death.
Comstock ships. He's coming for Slate.
It was Slate who killed for his country at Wounded Knee! It was Slate who stormed the gates of Peking!
O, tam jest.
Slate!
Slut!
Comstock's coming, Booker. But our lives won't satisfy him. Oh, no. He won't rest until he's turned us into tin. I won't let him. He took my past, but that's all he's getting from me.
Oj, przestań już jęczeć jak dziewica podczas pierwszego stosunku, no.
Just give us the vigor. We don't need to do this!
Here you go, boys.
O, strzelba?
A soldier's death awaits.
Nie. O, fuck. O, panie. Ja niestety... No dobra. Trzeba teraz zrobić dobre na kurwiando. Tyle, że ten karabin po pierwsze ma ograniczoną ilość amunicji. Po drugie jest niecelny, a mamy shota na drugiej ręce. Więc łatwo naprawdę nie będzie.